W ogóle pierwsze próby odszukania zaginionych oficerów rozpoczęły się już w 1941 roku. W momencie, kiedy Trzecia Rzesza dokonała agresji na Związek Sowiecki w czerwcu 1941 roku i Związek Sowiecki stał się naszym sojusznikiem. Chcąc nie chcąc, był sojusznikiem naszego sojusznika, czyli Wielkiej Brytanii, a przez to był sojusznikiem rządu Rzeczypospolitej Polskiej. Z Łubianki został wypuszczony generał Władysław Anders, który z polecenia premiera Władysława Sikorskiego rozpoczął formowanie Wojska Polskiego w Związku Sowieckim. Z łagrów i z zesłania wychodzili młodzi Polacy, którzy ubierali mundur żołnierza polskiego. Żołnierzy nie brakowało, chociaż wyglądali tragicznie, bo to byli ludzie zniszczeni pobytem w łagrach i na zesłaniu, zagłodzeni, chorzy, wycieńczeni. Brakowało oficerów. Anders miał tego świadomość, że gdzieś w Związku Sowieckim są polscy oficerowie. 15 tysięcy, 14 tysięcy. Były przygotowane dokładne szacunki imienne. Stąd pierwszym pytaniem, jak doszło do spotkania z Mołotowem i ze Stalinem, pierwszym pytaniem, takim bardzo ważnym pytaniem, to było, a gdzie są nasi oficerowie? Mamy wojsko, potrzebni będą dowódcy. Jeżeli mamy walczyć, to musimy mieć doświadczonych oficerów, takich, którzy będą mogli poprowadzić do boju swoich młodszych kolegów. I to była jakby pierwsza próba ustalenia losów tych wszystkich, którzy zostali zatrzymani jesienią 1939 roku. Rosjanie kluczyli, oszukiwali, wymyślali różne historie, mniej lub bardziej wiarygodne. Stalin nawet w pewnym momencie, kiedy już nie miał żadnych argumentów, palnął ni stąd, ni zowąd, że żołnierze uciekli do Mandżurii. I pewnie gdzieś tam są.